Godecja jest rośliną jednoroczną z rodziny wiesiołkowatych. Roślina pochodzi z Ameryki Północnej. Kwiaty bardzo łatwe w uprawie, same się nasiewają. Lubią żyzną ziemię, ale urosną nawet na słabych piaszczystych. Odporna na choroby i szkodniki, znosi suszę, odporna na przymrozki. Ja miałem taką sytuację, że kwiaty były siane wprost do gruntu w połowie kwietnia, czyli tak jak zawsze się sieje. Ładnie gęsto wzeszły, kwitły, potem na jesień wziąłem nasiona, ale niepotrzebnie, bo kwiaty się same nasiały i byłem pewien, że te siewki po prostu zmarzną w zimę, ale okazało się, że zima była bardzo słaba, no i praktycznie żadne kwiaty nie zmarzły, nic im się nie stało, no i teraz kwitną. Te wszystkie rośliny, które wy teraz widzicie, to są samosiejki, które same się posiały i przeżyły zimę. Kwitnie od końca czerwca, gdzieś do września, może szybciej przekwitnąć. Na proces kwitnienia wpływają opady deszczu czy zawartość pokarmu w ziemi. No im więcej deszcz będzie padał, tym te kwiaty będą się szybciej niszczyć i więcej pokarmu będzie w ziemi, tym dłużej będą kwitły. Roślina idealna na słoneczne rabaty kwiatowe, jest dobra także na kwiat cięty, dość długo trzyma w wazonie. Istnieje sporo określeń na tą roślinę. Dziękuję za uwagę.